Paweł, z woli Boga apostoł Jezusa Chrystusa, posłany do głoszenia życia obiecanego w Chrystusie Jezusie, do Tymoteusza, swojego umiłowanego dziecka. Łaska, miłosierdzie, pokój od Boga Ojca i Chrystusa Jezusa naszego Pana. Dziękuję Bogu, któremu służę jak moi przodkowie z czystym sumieniem, gdy nieustannie Cię wspominam w moich modlitwach w nocy i we dnie. Z tej właśnie przyczyny przypominam Ci, abyś rozpalił na nowo charyzmat Boży, który jest w Tobie, od nałożenia moich rąk, albowiem nie dał nam Bóg ducha bojaźni, ale mocy i miłości oraz trzeźwego myślenia. Nie wstydź się zatem świadectwa Pana naszego, ani mnie, jego więźnia, lecz weź udział w trudach i przeciwnościach znoszonych dla Ewangelii mocą Bożą. On nas wybawił i wezwał świętym powołaniem, nie na podstawie naszych czynów, lecz stosownie do własnego postanowienia i łaski, która nam została dana w Chrystusie Jezusie przed wiecznymi czasami. Ukazana zaś została ona teraz, przez pojawienie się naszego Zbawiciela, Chrystusa Jezusa, który zniweczył śmierć, a na życie i nieśmiertelność rzucił światło przez Ewangelię. Jej głosicielem, apostołem i nauczycielem ja zostałem ustanowiony. Z tej właśnie przyczyny znoszę i to obecne cierpienie, ale za ujmę sobie tego nie poczytuję, bo wiem, komu zawierzyłem i jestem pewien, że mocen jest on ustrzec mój depozyt aż do owego dnia. Moi kochani, kiedy święty Paweł zachęca Tymoteusza, aby był pełen Ducha Bożego, a nie ducha lęku, odnosi się do prześladowania, które cierpiał z powodu głoszenia Ewangelii, gdzie był nie tylko prześladowany, czy tam zamknięty w więzieniu, czy podnosił różne cierpienia, ale chciałem podkreślić też złe słowa, które pod jego adresem padają. Oskarżano Pawła o różne rzeczy, poczynając od tego, że odszedł od wiary przodków, że sprzeniewierzył się Bogu, że odpadł od synagogi. Święty Paweł mówi i zachęca Tymoteusza, aby żył duchem mocy i miłości oraz trzeźwego myślenia. Mówi w słowach powitania tak. Służę Bogu, jak moi przodkowie, z czystym sumieniem. Po pierwsze, uznaje, że jego przodkowie służyli Bogu z czystym sumieniem. Nie doszukuje się jakichś trudności, ale robili oni to jak najbardziej szczerze, jak potrafili.
Szukali Boga szczerze i On robił to samo, też z czystym sumieniem. Mógłby ktoś o jakimś podejściu takim dociekliwym wymieniać różne grzechy Izraelitów przed Chrystusem w Starym Testamencie. Tymczasem święty Paweł siebie uważa za potomka tych, którzy szukali Boga z czystym sumieniem. Kiedy dzisiaj widzimy siebie jako dzieci Kościoła, jako wierzących w Chrystusa, gdzie na Kościół bardzo źle wiele osób mówi, to trzeba to jasno powiedzieć. My należymy do Kościoła, który od samego początku czcił Chrystusa z czystym sumieniem, który wysławiał miłosierdzie Boga, odwoływał się do Niego i wydał wielu świętych. I ten właśnie Kościół, ta historia Kościoła jest historią naszą. I dlatego możemy powtórzyć za świętym Pawłem. Nie dał nam Bóg ducha lęku, ale ducha mocy i miłości i trzeźwego myślenia. A więc możemy wejść w dyskusję, dając świadectwo nadziei, która w nas jest, bo Chrystus zmartwychwstał, a nas ustanowił swoimi świadkami tu na ziemi. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.